Po dobrym tygodniu polskiej piłki, po wtorku, kiedy to niedowiarkom opadły szczęki, a wszystkim innym kibicom polskiej reprezentacji pojawiły się na twarzach szerokie uśmiechy. Po piątku, gdy poznaliśmy rywali, tych grupowych rywali na Mistrzostwa Świata w Katarze, jest o czym mówić. Daria Kabała Malarz, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam na Wysoki Pressing. Nie tylko o kadrowej piłce będziemy mówić, bo i o Ekstraklasie, czyli o walce o Mistrzostwo Polski powiemy na pewno. Też nie zapomnimy o tej jakże imponującej walce o mistrza Anglii, ale też nie zapominamy o newsach. Janek Kałucki jest z nami. Dzień dobry, Janku.
Dzień dobry.
Mamy newsy, nie zawahamy się ich użyć. Startujmy.
Zaczynajmy.
Od takiej deklaracji
Maria, to zdjęcie za tobą zostało dzisiaj zrobione, czy dzisiaj?
dzisiaj tak.
Okej. To coś mi się pomyliło.
Sprzątaliśmy dość długo śnieg. <laughs> Posłuchaj, zaczniemy właśnie od ciebie, Wisienko. Od deklaracji, bo myślę, że wiele naszych pań przed telewizorami, tak jak ja, powie, jaka piękna damska marynarka. Oznaczymy, prawda, damy znać, skąd pochodzi, prawda, że jest śliczna. Dobrze, panowie, czy wy byliście w tej grupie, która nie dowierzała, że we wtorek wieczorem będziemy się bardzo cieszyć? Czy wierzyliście w ten awans do końca? Co czuliście w ten wtorkowy wieczór?
Ja może najpierw powiem, bardzo trudny mecz. I moim zdaniem to był trudny mecz, dlatego że Niemcami z 2014 roku ze Stadionu Narodowego, bo i pierwsza połowa taka, że się cieszę, a radość jest tym większa, że jak mówię, nie byłem pełen wiary przed tym spotkaniem, że my na pewno ten mecz wygramy.
Bez dwóch zdań to był najlepszy mecz Wojtka Szczęsnego od czasów. A tutaj ten plan i też ta reakcja po tej bramce na jeden.
Wykorzystała te dwa momenty idealnie. Wykorzystała rzut karny, który dostała, na strażaka trochę wrzucony jak w ligowych warunkach. No ale poradził sobie, wymyślił sposób na ten mecz i to mu trzeba oddać, że też wszystko zagrało, co miało zagrać. Liderzy, którzy mieli być, tak jak mówimy o Wojtku Szczęsnym. Kapitalny mecz. Śląskim, że jak trzeba, to potrafi. Piotr Zieliński, Robert Lewandowski, Grzegorz Krychowiak w tych 45 minutach, Kamil Glik grający z urazem. Wszystko się zgadzało. Liderzy zagrali.
Czyli wszyscy ci, którzy mieli trzymać ciśnienie, trzymają ciśnienie i to jest jakby dobry znak grupy.
I to także mityczne ciśnienie, myślę, że było bardzo istotne dla kibiców, którzy nie zagłębiali się w tajniki taktyczne, ale patrzyli też na ten poziom emocjonalny i mentalny w naszej kadrze, że ta kadra na tle kadry Szwecji wyglądała na tych, którzy chcą bardziej.
Ja to przecież już napisałem ten poranek.
Szybciej niż miał być.
Pierwszy mam już napisany. W każdym razie chciałem
Gwiazda programu, zdecydowanie.
Zawsze.
Tą historią jest to, że ludzie się szanują, prawda?
jak... No wiesz, różnie bywa.
Chcielibyśmy dłużej pogadać, ale zupełnie nie ma szacunku moja pani
Mistrzostwo dla Liverpoolu, Liga Mistrzów dla City. Co uważacie?
Ja jestem za.
wydawca do mnie i każe kończyć, słuchajcie.
Bierzemy, nie?
Piotr zaczął już rozbierać
Ja nie
Nie?
studio.
jestem miłośnikiem angielskiego futbolu.
Ale niech ten Guardiola zdobędzie Ligę Mistrzów, no bo to jest naprawdę coś, co się
Tak.
Ale to jest następna fascynująca historia,
powinno...
Że on nie zdobywa.
że trener, który wniósł tak wiele do futbolu, nigdy nie wygra
Jestem tu jeszcze. Widzicie?
Widzimy.
Ligi Mistrzów na przykład.
Uwielbiam was, ale muszę już kończyć.
Nie no, wygrał z Barceloną.
Byli dzisiaj z nami Łukasz. Dziękujemy Państwu za ten wspólny niedzielny poranek. Życzymy bardzo dobrego dnia i tak samo dobrego tygodnia. Widzimy się z tego miejsca za tydzień o 10 w niedzielę.